Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku, szczęść wam Boże. Dziś przychodzę do was z ojcem Dolindo Ruotolo, którego Kościół daje nam na współczesny czas, na czas próby, na czas naszej próby, to znaczy próby naszej wiary, naszego zaufania. Być może jest to czas pustyni duchowej w kontekście chaosu teologicznego, duchowego i moralnego. Dziś porozmawiamy o książce autorstwa ojca Dolindo Ruotolo, a zatem to nie jest książka, którą ktoś o ojcu Dolindo, o tym niezwykłym mistyku z Neapolu napisał, ale jest to książka, którą napisał ojciec Dolindo Ruotolo, to znaczy jego autorstwa, bo akurat oddzielnie zdaje się nigdy nie została opublikowana, a mianowicie są to rozważania ojca Dolindo Ruotolo na temat modlitwy Ojcze Nasz, osadzone w duchowości opartej na egzegezie Pisma Świętego, jak to ojciec Dolindo Ruotolo dotyka zawsze naszych serc jako mistrz w szkole pokory i posłuszeństwa, które prowadzą nas do miłości. Podobnie jak Maryja, która jest mistrzynią życia duchowego, nauczycielką modlitwy i miłości, jak ktoś z was ostatnio podkreślił w komentarzu pod filmem, w którym opowiadałem o pięknej Kecharitomene. W każdym razie zapraszam was serdecznie na ten wyjątkowy filmik. Wyjątkowy, bo oglądany przez was widownię ponad 108-tysięczną, tyle jest subskrybentów. I ze względu na ojca Dolindo Ruotolo ta książeczka dostępna w sklepiku Moc Słabości ukazała się pod patronatem medialnym kanału Moc Słabości, a zatem każdy z was patronuje tej niezwykłej książce autorstwa ojca Dolindo Ruotolo. Ojcze nasz. Czasy są trudne, ale bywały trudniejsze. Ojciec Dolindo Ruotolo jest znakiem dla każdego z nas, w jaki sposób przechodzić przez pustynię duchową, w jaki sposób ćwiczyć się w zaufaniu, w zawierzeniu Chrystusowi przez niepokalane serce Maryi, w jaki sposób dążyć do świętości. Polecam wam tę książeczkę. O niej sobie dziś porozmawiamy. Właściwie tylko mały fragmencik tej książki wam przeczytam.
I może, żeby już nie opowiadać i nie pływać, prawda, czy tam nie, pływać w obłokach się nie da, tylko tam latać, unosić się w obłokach, no to zacznijmy. Ojcze nasz, modlitwa zjednoczenia, modlitwa powszechna. To jest jakby główne przesłanie, z którym ojciec Dolindo Ruotolo, mówiąc nam, do nas przychodzi, mówiąc, w jaki sposób mamy się modlić. Tak, modlitwa Ojcze Nasz jest wzorem każdej innej modlitwy. Jeżeli zrozumiemy modlitwę Ojcze Nasz, to będzie nam łatwiej się nie tylko tą modlitwą modlić, ale każdą inną i uwaga, również własnymi słowami zwracać się do Boga i uwaga, osobistą relację opartą na wierze i zaufaniu ku Bogu budować. Posłuchajcie ojca Dolindo Ruotolo, który rzecze w ten sposób. Jezus chce, aby dusza skupiła się przed Bogiem i modliła się w skupieniu, pozwalającym jej prawie zniknąć sprzed oczu tych, którzy ją otaczają, tak jak ktoś, kto zamyka się w swojej izbie. Wcześniej, nie wiem co to miało być, <laughs> wcześniej ojciec Dolindo Ruotolo mówi o faryzeuszach, którzy modlili się na pokaz. Tymczasem ojciec Dolindo Ruotolo mówi, że po pierwsze, wiara nie jest sprawą prywatną, że mamy prawo swoją wiarę wyrażać również w publicznych aktach modlitwy, modlitwie na ulicy, w większych grupach, wspólnotach, a zatem w przestrzeni publicznej, ale mówi o zachowaniu swego rodzaju wewnętrznej samodyscypliny, samodyscypliny duchowej, tak, abyśmy nawet modląc się gdzieś w miejscu publicznym, czuli się, jakbyśmy się znajdowali w małej izdebce, w takim może właśnie pokoiku, nawiązując osobistą relację z Chrystusem. Nasz Pan krytykował ostentację faryzeuszy i dlatego mówił o wchodzeniu do swej izdebki i zamykaniu drzwi. To znaczy o szukaniu ukrycia, a nie placów. Mamy wejść do swojej izdebki, uwaga, zamknąć drzwi. Co to oznacza zamknąć drzwi? To oznacza znaleźć się sam na sam z Bogiem, to oznacza liczyć tylko na Niego. Można tu zacytować słowa: Jezu, Ty się tym zajmij. To znaczy, kiedy wchodzimy w przestrzeń modlitwy, zdaje się mówić ojciec Dolindo Ruotolo, to zacznijmy od tych słów: Jezu, Ty się zajmij moją modlitwą, abym bardziej słuchał Ciebie, a nie słów, które wypowiadam, bo czasami bardziej modlimy się do naszych intencji, wciąż przypominając Bogu o naszych intencjach, niż do Boga. To znaczy częściej, że tak powiem, gadamy niż słuchamy, ale to jakoś specjalnie odkrywcze nie jest. A zatem religia, wiara, modlitwa nie są sprawą prywatną. Posłuchajcie ojca Dolindo Ruotolo, który w książeczce Ojcze Nasz Rzecze w ten sposób. Nie chciał przez to zabronić publicznej modlitwy, która jest obowiązkiem, uwaga, społecznym i indywidualnym. To znaczy mamy obowiązek modlić się również publicznie, mówi ojciec Dolindo Ruotolo. Kapłan pokorny, którego o pychę i wyniosłość oskarżać, podejrzewać nie możemy, a jednak mówi, masz obowiązek wyjść ze swoją wiarą do innych, wejść w przestrzeń publiczną, masz obowiązek, nie tylko, że prawo, masz obowiązek modlić się publicznie, ale uwaga, samodyscyplina duchowa, to znaczy powinniśmy się zawsze czuć w przestrzeni publicznej, jakbyśmy się modlili w małej izdebce, zamykając drzwi. Zależało mu po prostu na tym, aby dusza nawet modląc się publicznie była oddalona od ludzkich spojrzeń, aby czuła się tak, jakby była zamknięta w izbie i modliła się, uwaga, to jest słowo kluczowe, dwa słowa kluczowe, w wewnętrznym ukryciu. Wewnętrzne ukrycie, nie każdy z nas sam zdefiniuje owo wewnętrzne ukrycie. Myślę, że każdy z nas ma już swoje jakieś wewnętrzne ukrycie i to wewnętrzne ukrycie przeżywa na sposób sobie właściwy. Publicznie modlimy się nie po to, aby się pokazać, lecz po to, by publicznie czcić Boga. W takich chwilach cały lud tworzy jakby jedną duszę zjednoczoną w Kościele, niby w izdebce, w której Bóg sam jest obecny, słuchając westchnień serca. To znaczy modlimy się publicznie, wskazując nie na siebie, ale na Boga. Uwaga, Kościół jest taką malutką izdebką, chociaż może się wydawać, że Kościół jest olbrzymią świątynią, ale w kontekście wszechświata jest prawie że niczym. Uwaga, cała ziemia jest taką malutką izdebką, która gdyby cała zawołała do Boga, odmieniłoby się oblicze tej ziemi, jak kiedyś powiedział to święty Jan Paweł II. Uwaga, cały wszechświat może być taką malutką izdebką, która prosi Boga o pomoc, rzecząc: Jezu, Ty się tym zajmij. Rzecząc, nie wiem, czy może być rzecząc, czy mówiąc. Chodzi o westchnienie serca, to znaczy również w przestrzeni publicznej mamy na pierwszym miejscu w modlitwie wstawiać westchnienie serca, a nie rozglądanie się po innych, szukając tych czy owych, czy nas obserwują. To znaczy tu też trzeba być przygotowanym na krytykę, na to, że będziemy obrażani przez tych, którzy widząc nas modlących się publicznie będą wypowiadali swoje nierzadko nieeleganckie zdanie na nasz temat, na temat katolików modlących się, prawda, na ulicy na przykład. Ojciec Dolindo Ruotolo zaznacza: Jezus chce nas uwolnić od zatroskania o spojrzenia innych, które często uniemożliwia publiczną modlitwę. Kto się modli, musi postrzegać siebie jako kogoś, kto jest sam.
Kogoś, kto jest zatopiony w Bogu niemal w taki sposób, jakby był zamknięty w celi. Modlący się musi mieć tę samą wolność, jaką by miał, będąc w samotności. Czyż świat nie czyni zła publicznie w taki sposób, jakby przebywał w swoim środowisku? Ciekawe stwierdzenie. Czemu więc on może mieć prawo do jawnego czynienia zła, a my nie możemy mieć prawa do jawnego czynienia dobra i czczenia Boga? Uczestniczymy zatem także w uroczystych procesjach, czując się niemal samotni pod spojrzeniem Boga, publicznie głosząc Jego chwałę, aby zaświadczyć o naszej wierze i sławić Jego wielkość. Nie musimy się martwić tym, że inni nas widzą. Musimy odnaleźć skupienie wewnętrznego ukrycia w pełnej wolności ducha. Nie możemy przejmować się ludzkimi opiniami, bać się, że inni nas zobaczą i będą nas uważać za bigotów. Akurat o przejmowaniu się opiniami innych ojciec Dolindo Ruotolo bardzo dużo wie, bo sam będąc zawieszony w sprawowaniu jakichkolwiek sakramentów przez kilkadziesiąt lat, był wystawiony na pośmiewisko ze strony opinii publicznej. A jednak mówi, nie bój się, że będziesz wyśmiany. Co więcej mówi, skoro świat publicznie czyni zło, chwali się tym, prawda, publikuje, nie wiem, w internetach, w telewizorach i w innych tam tych różnych mediach, prawda, zachęty do uczestniczenia w wydarzeniach, które jawnie promują zło, to dlaczego my mamy się bać publicznie pokazywać dobro, czynić dobro, mówić o dobru? No to chyba powinna być logika odwrotna. To zło powinno się wstydzić czynić zło, a dobro powinno być czymś oczywistym w przestrzeni publicznej. Musimy mieć serce jak rozświetlona lampa, która spalając się dla Boga, sławi Go również w świecie, który jest świątynią Jego chwały. A zatem ojciec Dolindo Ruotolo mówi, mniej moich ludzkich słów, więcej wsłuchiwania się w słowo Boga. I tu się kłania dekalog. Pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Również w modlitwie nie będziesz miał słów swoich ludzkich, cudzych, czyli niebożych, przed Bogiem. To znaczy najpierw słuchaj Boga, Szema Izrael, słuchaj Izraelu, a później mów. To też się wiąże z pewną intencją. Ojciec Dolindo Ruotolo mówi o tym, to znaczy, że nasze intencje w modlitwie nie są ważne, mówiąc krótko. Nie są najważniejsze, może są ważne, ale nie są najważniejsze. Kiedy przystępujesz do modlitwy, najpierw wejdź do tej izdebki i zamknij drzwi. Co oznacza zamknięcie drzwi? Nie tylko pozostanie sam na sam, ale uczynienie w tej przestrzeni ciszy. A co oznacza cisza? Że się w coś wsłuchujemy. Jak prawda, lata mucha, to Żeby trzasnąć w łeb muchę, nie? To może to jest lepsze porównanie, <laughs> przepraszam Państwa. Ale chodzi o wejście w ciszę, żeby słuchać Boga. Najpierw słuchać Słowa Bożego. Kiedy modlitwa przyniesie owoce? Ojciec Dolindo Ruotolo odpowiada, owoce Ducha Świętego. Niestety łatwo jest w modlitwie powtarzać machinalnie te same rzeczy i nie starać się wznieść myśli ku Bogu. Pozdrowienia dla Igora z ku Bogu. Modlimy się o Twoje zdrowie wciąż. Takie wezwania nie są niczym innym niż pustymi słowami. Tak robili poganie, którzy modląc się do swoich idoli krzyczeli i zwielokrotniali swoje modły, wierząc, że dzięki temu zostaną wysłuchani. Jezus Chrystus zabrania używania wielu słów w modlitwie, lecz nie jest przeciwny spontanicznym impulsom serca, które towarzyszą wypowiadanym wyrazom. On nie chce pustych słów, lecz modlitw, a zatem zabrania nie tyle powtarzających się wezwań, ile raczej bełkotu, mechanicznego mamrotania, jak sugeruje grecki oryginał tekstu Ewangelii według świętego Mateusza. To jasne, że w takim przypadku modlitwa sprowadza się do wielu słów, z których nie rozkwitnie nawet jedno uczucie duszy. Ojciec Dolindo Ruotolo analizuje Ojcze Nasz na podstawie tekstu oryginalnego Ewangelii według świętego Mateusza i Ewangelii według świętego Marka. W związku z tym ojciec Dolindo mówi: ponadto Jezus mówi o tych modlitwach, które kierujemy do Boga celem otrzymania doraźnych korzyści, co jasno wynika z kontekstu. On chce nas napomnieć, abyśmy modlili się używając niewielu szczerych wyznań duszy i oddali się z ufnością boskiej dobroci. One mają być synowskim powierzeniem się tego, kto ufa w opatrzność i dobroć Pana. Bóg wie, czego nam potrzeba, zanim Go o to poprosimy, gdyż myśli o nas z ojcowską miłością i dba o to, aby zapewnić nam wszystko, czego potrzebujemy. A zatem niewiele słów, co nie oznacza, że mamy słów nie powtarzać. No, różaniec jest modlitwą opartą na powtarzaniu słów ze Słowa Bożego, z Pisma Świętego. Niewiele słów, ale, jak tu ojciec Dolindo Ruotolo zaznacza, po pierwsze zaufanie, to znaczy kiedy wchodzisz w przestrzeń modlitwy, mówiąc krótko, kiedy zaczynasz się modlić, to już się zachowuj tak, jakby Bóg spełnił twoje prośby czy twoje podziękowania, jakby Bóg już wysłuchał twojej modlitwy. Wystarczy zatem zawierzyć się Jemu w modlitwie bez konieczności drobiazgowego wskazywania Mu tego, co jest nam potrzebne. Ojciec Dolindo Ruotolo jest mistrzem modlitwy zawierzenia w myśl słów Jezu, Ty się tym zajmij. Modlitwa ma być zaufaniem, zawierzeniem.
Bóg wie, czego nam potrzeba. On wie lepiej niż my sami. On chce, jak to zobaczymy później, abyśmy wpierw prosili o Królestwo Boże. Zatem mimo iż dał nam możliwość proszenia o rzeczy doczesne, to jednak chce, abyśmy to robili w niewielu ufnych słowach. Słowo Boże na pierwszym miejscu, więcej słuchania Słowa Bożego, mniej gadania, że tak powiem, słów ludzkich. Zauważmy, i ojciec Dolindo Ruotolo to podkreśla, że modlitwa Ojcze Nasz jest modlitwą zjednoczenia, modlitwą powszechną, jest wzorem każdej innej modlitwy. Uwaga, jest to jedyna modlitwa, której swoich uczniów nauczył Jezus Chrystus. My tę modlitwę praktykujemy, odmawiamy także w Różańcu Świętym. I bardzo ważne, Ojcze Nasz jest modlitwą, którą odmawiają zarówno grzesznicy, poganie, ci, którzy są z daleka od Boga, być może tylko tę modlitwę pamiętają i w myśl zawołania, jak trwoga to do Boga, to właśnie po tę modlitwę sięgają, jak i mistycy, to znaczy i poganie, i mistycy modlili się modlitwą Ojcze Nasz. Aby zatem praktycznie pokazać, jak się modlić, zwracając się do Boga, najukochańszy Odkupiciel ofiarowuje nam formę pojemną, otwartą, daną nam jako wzór każdej modlitwy i jako syntezę wszystkich uniesień duszy ku Bogu. On nie zabrania nam innych modlitw, jak to jasno wynika z kontekstu, z jego przykładu i z praktyki Kościoła, lecz chce nam wskazać poręczny wzorzec wszystkich form modlitwy, od skromnej ustnej modlitwy do kontemplacji najwyższego poziomu. Jest to jeden z najgłębszych sekretów zachwycającej modlitwy Ojcze Nasz, modlitwy powszechnej, którą mogli odmawiać zarówno poganie, jak i ci, którzy na swoje nieszczęście zostali odłączeni od Kościoła. Jest to modlitwa zjednoczenia, wyznania miłości do Boga, należące do obowiązków każdego stworzenia. Odnajdujemy w niej boską syntezę naszego ziemskiego trwania w tej bolesnej pielgrzymce do wieczystych brzegów. A zatem modlitwa Ojcze Nasz tak naprawdę opowiada o naszej pielgrzymce, tej ziemskiej pielgrzymce do nieba i o tym, co jest nam najbardziej w drodze ku świętości potrzebne. Ojcze Nasz zawiera inwokację i 7 próśb, z których 4 dotyczą Boga, a 3 nas samych. Inwokacja jest powierzeniem się boskiemu ojcostwu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Powierzeniem się odkupionych ludzi, którzy dzięki Odkupicielowi stali się adoptowanymi dziećmi Boga.
Określenie ojciec ujawnia nam więc nieskończoną dobroć Pana i niszczy, uwaga, diabelską sugestię, abyśmy uważali Boga za kogoś straszliwego, surowego, bezlitosnego, oddalonego od nas i prawie odseparowanego od naszego życia. Należy z bólem wyznać, że rodzaj ludzki jeszcze się nie uwolnił od tej kłamliwej sugestii, która zatruwa całą naszą egzystencję. A zatem, nie czytam wszystkiego, no, odsyłam was do tej książeczki Ojcze Nasz, jest ona dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl, wydana pod patronatem naszego kanału. A zatem pierwszym uderzeniem szatana jest wmówienie nam, że Bóg nie jest Ojcem. Dlatego Chrystus, wiedząc o tym najmocniejszym, najniebezpieczniejszym uderzeniu szatana, zaczyna modlitwę Ojcze Nasz od słów Ojcze Nasz, to znaczy mówi: Bóg jest Twoim Ojcem. I słuchajcie dalej, ciekawe rozważania ojca Dolindo Ruotolo. W Edenie szatan przedstawił nam Boga zazdrosnego i złośliwego, który narzucił człowiekowi zakaz, aby uniemożliwić mu bycie podobnym do niego. Od tamtego czasu zawsze przedstawiał Boga jako wroga naszego wznoszenia się, naszego postępu i naszego szczęścia. To zdradliwe kłamstwo wypowiedział najpierw w zawoalowany sposób, a następnie straszliwie deformując pojęcie Boga, chciał je uwiarygodnić w idolatrii niosącej w sobie karykaturę wieczystego dokonaną przez szatana. Czyli szatan chce z nas samych uczynić bożków, to znaczy mówi, to Bóg nie jest twoim ojcem, ty sam dla siebie jesteś panem, panem swojego życia, możesz czynić co chcesz. Wolność jest najważniejsza. Pamiętajmy, że granicą wolności jest wolność drugiego człowieka, a fundamentem wolności jest prawda. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Szatan się boi poznania prawdy, dlatego już w Edenie Adamowi i Ewie mieszał w głowach, w sercach, żeby nie widzieli prawdy, żeby odsunęli się od prawdy, żeby odwrócili się plecami do prawdy. Kiedy się odwracamy plecami do prawdy, to kiedy słońce mamy za sobą, widzimy tylko cień prawdy, czyli właściwie nasze wyobrażenia prawdy. Każdy po swojemu może interpretować cień. I kiedy jesteśmy odwróceni do Boga plecami, plecami do prawdy, to po swojemu każdy chce rozumieć prawdę i to, co widzimy, to właściwie nie jest prawdą, bo trzeba się odwrócić do Boga, żeby prawdę zobaczyć. Prawdę o tym, że Bóg jest Ojcem. Następnie w Nowym Testamencie wypowiedział je w bardziej otwarty sposób, przedstawiając religię i Kościół jako przeszkodę, ucisk i niewolnictwo. Czy wam to nie przypomina współczesnej retoryki ludzi walczących z Kościołem, jawnie czy mniej jawnie, którzy mówią, że Kościół to ucisk, prześladowania, że Kościół jest przeszkodą, że religia jest przeszkodą, że religię trzeba zamknąć w przestrzeni prywatnej. Absolutnie nie. Znaczy jest to bzdura, ponieważ szatan dokładnie wie, że kiedy Bóg wejdzie w przestrzeń publiczną, chociażby przez ukrytą Miriam, która idąc za Chrystusem skazanym na śmierć na Kalwarię, towarzyszyła tym, którzy Chrystusa skazali, modląc się za grzeszników, za każdego z nas, to my, wstawiając się za tych, których mijamy, na przykład ja czasami tak robię, że idę ulicą i modlę się za tych ludzi, których spotykam. Często są to ludzie, których pierwszy i ostatni raz w życiu widzę. Być może nikt wcześniej, nikt później już się za nich nie pomodli. Właśnie w ten sposób również możemy publicznie wychodzić z modlitwą Ojcze Nasz. Odmawiać w skrytości, w cichości serca Ojcze Nasz za tych ludzi, których mijamy. Wtedy też starał się okryć hańbą tych, którzy reprezentują ojcostwo Boga na ziemi, poczynając od papieża, poprzez kapłanów, zwierzchników, głowy rodzin. Wprowadzał anarchię, a z pogardą odnosząc się do każdej hierarchii i władzy. Wreszcie ujawnił się dziś poprzez otwartą wojnę przeciwko Bogu, przez walkę, która naprawdę jest dziełem straszliwym i szatańskim. Zauważcie, Matka Boża w Fatimie mówi o tym, znaczy nie w Fatimie, Matka Boża siostrze Łucji z Fatimy mówi, że ostateczna walka między dobrem a złem rozegra się na polu walki o rodzinę. Zauważmy teraz to, uporządkujmy wszystko. Najpierw zostało zaatakowane małżeństwo, rodzina, teraz jest atakowany Kościół, biskupi, papież, to znaczy szatan realizuje dokładnie to, o czym mówi ojciec Dolindo Ruotolo. Atak na rodziny, kapłanów, zwierzchników duchowych, papieża. Wchodząc, że tak powiem, coraz głębiej w Kościół przez ataki zewnętrzne, czyli na przykład akty apostazji, i ataki wewnętrzne, czyli ujawnianie wszystkich afer związanych z molestowaniem seksualnym dokonanym przez osoby duchowne. O tym mówił papież święty Paweł VI w latach 60., wskazując, że w Kościele czuć swąd szatana, i papież Paweł VI mówił mocniej. Kościół już nie przeżywa kryzysu, Kościół od środka gnije. To był koniec lat 60., takie ostrzeżenie wobec Kościoła wypowiedział papież Paweł VI. A zatem jeśli nie traktujemy Boga jako Ojca, to odmawiamy każdą modlitwę źle. Nie tylko Ojcze Nasz, ale każdą modlitwę źle. Jeżeli nie traktujemy Boga jako Ojca, nie potrafimy otworzyć się na łaskę Bożą i, uwaga, współpracować z łaską Bożą.
Ojciec Dolindo Ruotolo mówi: bolesna jest więc myśl, że ludzkość po tym, jak Pan dał nam swojego Syna i po tym, jak złożył go w ofierze dla naszej miłości wśród katuszy Kalwarii, wciąż jeszcze nie wierzy w Boga Ojca. Wciąż istnieją prewencyjne działania przeciw Bogu wymyślone i wzniecone przez szatana, których człowiek z uporem się trzyma, mimo świadectwa miłości otrzymanego na Golgocie i niewypowiedzianych znaków opatrzności Bożej. Szatan wywołuje wiele nieszczęść, by zdyskredytować Pana. W swojej okrutnej kampanii przeciw Bogu ze szczególną nienawiścią sprzeciwia się on Najświętszej Maryi, ponieważ ona jest zachwycającym promieniem dobroci Pana, który w niej, cierpiącej matce, stał się człowiekiem. Jezus chroni nas przed pułapkami piekielnego ducha i pozwala nam wzywać Boga jako Ojca, i to Ojca Najwyższego, który jest w niebie. To nie dość, że Bóg jest naszym Ojcem, to jeszcze za Ojca, za Boga mamy tego, który jest w niebie, czyli ma władzę nad wszystkim, który wszystko widzi, wszystko rozumie i wszystkim zajmuje się z nieskończonym miłosierdziem. Proszenie zatem, by ono się święciło, czyli ono, tu pominąłem fragment, imię Boga, jest tym samym, co proszenie, by było honorowane aktami kultu i czci. A więc Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Bóg mówi o sobie, że jest, to znaczy Jego imię ma tak wyjątkową wartość, że określa Jego jestestwo, Jego naturę. Bóg jest, Jahwe, jestem, który jestem. A zatem skoro imię Boże ma się święcić, to znaczy, że Bóg ma panować nad moim sercem, moim rozumem i nad całym światem. I moglibyśmy sobie jeszcze długo tę książeczkę czytać, ale na tym pozwólcie się zatrzymamy. Polecam Wam bardzo serdecznie, bardzo ładnie wydana jest ta książka z obrazkami, z ilustracjami do rozważań. Można ją przy sobie nosić, jest lekka, bardzo estetyczna, że tak powiem, i pod patronatem kanału Moc Słabości. Bardzo Wam serdecznie polecam, tym bardziej, że to są to słowa ojca Dolindo Ruotolo, to znaczy jest to analiza modlitwy Ojcze Nasz dokonana przez ojca Dolindo Ruotolo. W tym kontekście polecam Wam również, to jest nowość sklepiku Moc Słabości, Jan od Krzyża, Płomień Miłości, niesamowita historia świętego Jana od Krzyża, mistyka, poety i doktora Kościoła. Od świętego Jana od Krzyża również modlitwy się możemy uczyć. To znaczy w jaki sposób przez modlitwę Ojcze Nasz wejść w głębie relacji z Bogiem. Również ta książka w sklepiku mocslabości.pl jako nowość. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Widzimy się codziennie na naszym kanale o godzinie 5 rano na Różańcu na żywo. I do zobaczenia najpóźniej w niebie. Ojcze Dolindo Ruotolo, wstawiaj się za nami. Szczęść Boże.